A co później będziemy robić w Polsce? Gdzie jedziemy?
Spływ.
Tak, na spływ kajakowy i będziemy palić ognisko?
Tak.
I pływać kajakiem?
Tak.
No dobra.
I to, i to, i, i wziąć moją łódeczkę.
A, i twoją łódeczkę weźmiemy. I będziemy zamek z piasku budować? Dobra, no to jesteśmy umówieni. Co tutaj masz?
Tak?
Łódkę, wow, ale świetne, jak ładnie wiosłujesz. Super ją zbudowałeś. Fajnie, Franek, podoba się? Super. A Laura, tobie się podoba? Tak? No to dobrze, to się cieszę. To płyniemy dalej. Dobre?
Hmm?
Mhm, mhm. Pięknie, Lauri. Mama ma peeling teraz? Super. O, jak wiosłujesz, Malitka? <laughs> Jak nie? Jak widzę, że tak. Możesz wiosłować.
Nie.
A machnij trochę.
Nie.
Machnij.
Nie.
<laughs> Dobrze, atakuj ich, Laura. Super. Łapy w górę!
Taki chillaucik? A na przodzie Franek, dowód, gdzie teraz?
Trzymaj książeczkę.
Dobra.
Dzieciaczki, podobało wam się?
Tak.
E,
Pięknie mam buci.
O, jakie masz buty?
masz brudne buty.
Nie?
W piasku?
Kuba, a tobie się podobało? O, fajnie było. Fajnie było na spływie?
Gdy ja baba, a bo zamieniłem tam.
Naprawdę? A ty też wiosłowałeś? Tak. Tak?
Ja tam ten
Wiosłowałeś, to dobrze.
Nie wiosłowałaś?
No super.
A ja sam, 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 sam.
Ty sam wiosłowałeś? Właśnie widziałem. Bardzo dobrze ci szło.
Tak.
W ogóle mama mi nie pomagała, ani ty.
No tak, widziałem i bardzo szybko płynęliśmy.
Ja tato.
Ty też płynęłaś z tatą?
Tak.
Też wiosłowałaś? No.
Tato.
Świetnie było.
Znalazłem ją na pływie kajakowym w wodzie, bo ona była taka soczysta i taka wymoczona i, i mm, byliśmy w naszym domku drewnianym, to wtedy ją wysus- wysuszyłem i nikt o tym nie wiedział.
Co, Laura, jadłaś?
Pięknie wyglądasz.
Co jadłaś? Lody, aha.
Pokaż mi się tutaj.
Jaki?
A jaki był smak?
Podziałali!
Tu chcesz? Dobra, tak dużo? Dobra, masz.